Naszą misją jest wspieranie rozwoju dzieci, ze szczególnym naciskiem na profilaktykę i rehabilitację.
Prowadzimy szereg działań, które mają na celu nie tylko bezpośrednią pomoc, ale również edukację.
Obecnie realizujemy duży projekt, jakim jest utworzenie Centrum Rozwoju Asysta. Realizacja zadania przyczyni się do zaspokojenia potrzeb społeczności lokalnej.
Założenia projektu realizowanego przez Fundację Uśmiech Malucha wpisują się idealnie w strategię rozwiązywania problemów społecznych gminy Książ Wielkopolski i stanowią uzupełnienie działań realizowanych w ramach lokalnego systemu wsparcia dziecka i rodziny. Potencjał, wiedza i doświadczenie fundacji dają szansę na rozwój nowych usług społecznych i tym samym podnoszenie poziomu życia mieszkańców naszej gminy.
Cieszy to, że to jest oferta skierowana do naszych mieszkańców, a głównie skierowana do naszych najmniejszych dzieci. Skorzystają z tego również wolontariusze, rodzice, jak również pracownicy placówek wychowawczych. Celem tego zadania jest prowadzenie terapii pedagogicznej, prowadzenie terapii psychologicznej, prowadzenie zajęć logopedycznych, fizjoterapii, terapii ręki. Będą prowadzone również w zakresie tego zadania warsztaty dla rodziców, szkolenia dla wychowawców, no i tak jak już wspomniałem, szkolenia dla wolontariuszy. Tylko cieszyć się z tej oferty i cieszyć się, że są osoby i są podmioty, są fundacje, które taką ofertę przygotowały dla naszych mieszkańców.
Ogromnie się cieszę, że specjaliści z Centrum Edukacji i Rozwoju Dziecka Sówka są wsparciem zapewniającym realizację kluczowych zadań fundacji. Dzięki naszej współpracy dzieci mają możliwość korzystania z wysokiej jakości usług terapeutycznych. Jest to ważny krok w kierunku wyrównywania szans zdrowotnych u dzieci z gminy Książ Wielkopolski.
Obserwujcie nas, wspierajcie, bądźcie z nami. Razem możemy więcej.